Witamy Was w drugim wydaniu Norwid News. Ja nazywam się Borys Połeć, a ze mną jest...
Maciej Markiewicz. dwunastego kwietnia w Wojewódzkim Domu Kultury odbędzie się kiermasz wielkanocny. Będzie on trwał od godziny dziesiątej do godziny piętnastej. Będzie można tam nabyć różnego rodzaju rękodzieła oraz potrawy regionalne. Następnie odbędzie się spektakl pod tytułem Kusoki Świętokrzyskie.
W ten czwartek o osiemnastej w Pałacyku Zielińskiego odbędzie się spotkanie z Andrzejem Pawelcem. Podróżował on po kilkudziesięciu krajach oraz pracował w kilkunastu. Opowie, jak wyglądała jego podróż oraz praca w Afganistanie.
W tą niedzielę o godzinie siedemnastej w Pałacyku Zielińskiego zespół Gangalician zagra koncert tradycyjnego galicyjskiego folku.
piątego kwietnia w Instytucie Designu odbędą się darmowe warsztaty z wiązania węzłów w technice makramy. Uczestnicy zaprojektują oraz stworzą ścienne ozdoby w technice pikselowej.
dziewiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej w Kieleckim Centrum Kultury odbędzie się koncert z muzyką zespołu Coldplay w wykonaniu kwartetu smyczkowego E O S.
W ten weekend na Targach Kielce odbędzie się Festiwal Roślin. Jest to idealna okazja dla każdego fana przyrody, aby w swoje codzienne życie wpleść trochę zieleni. Wstęp jest bezpłatny.
Między czwartym a szóstym kwietnia na ulicy Sienkiewicza odbędzie się festiwal Street Food Polska. Jest to idealna okazja, aby spróbować specjałów z całego świata.
Dwóch gości jedzie autobusem. Ten pierwszy widzi, że ten drugi trzyma dwa bilety, no to się go pyta. Panie, a po co ci dwa bilety? Drugi mu odpowiada, no bo jak zgubię pierwszy, będę miał jeszcze drugi. No dobra, ale co jak pan zgubi oba? No to mam jeszcze trzeci. No a co jak pan zgubi wszystkie trzy? A no to mam jeszcze czwarty. No dobra, proszę pana, no ale co jak pan zgubi wszystkie cztery? No to drugi mu na to odpowiada, mordo, ale ja mam miesięczny.
Dziękujemy Państwu za oglądanie i widzimy się w kolejnym wydaniu Norwid News.